I do przodu, szybko i do przodu i wyjdzie.
Dobra, jadzie. dwa tysiące dziesięć. Tutaj nie są Stany, tu jest kurwa Polska. Tu jest bezrobocie, tu jest Matka Boska. Tu wyznawcy kato, obłudna moralność, żadna sprawiedliwość, tylko twarde prawo. Takie trochę rymy, ale kurwa, oddaję ducha tego kraju. Boję się powiedzieć częstochowskie, bo kurwa.
Lepszy niż u Herberta.
Herbert chciał krwi.
My też chcemy.
Tutaj nie są Stany! Tu jest kurwa Polska! Tu jest bezrobocie! Tu jest Matka Boska! Tu wyznawcy kato! Obłudna moralność! Żadna sprawiedliwość! Tylko twarde prawo! Tu wyznawcy kato! Obłudna moralność! Żadna sprawiedliwość! Tylko twarde prawo! Tutaj nie są Stany! Tu jest kurwa Polska!